Witajcie! Dzisiaj odpowiemy na bardzo nurtujące pytanie, jak sprawić, żeby ten szczeniak nie był taki, tylko wyglądał na przykład tak jak ja, albo jak moja partnerka, biały, albo tak jak ja, rudy. Ale to bardzo trudne, ponieważ y, wszystkie obrożniki zostały zabite przez niedźwiedzie, a tutaj postaram się wam pokazać. Musimy zabić wszystkie szczeniaczki, co jest trudne, ale no cóż. I teraz dodamy, że zresetuj. Hmm, niedźwiedź. No ale niedźwiedzie nie są dla mnie takie groźne. Patrzcie, mamy tutaj trzy bialutkie i jeden rudy po mnie. O, chodź. Widzicie? W ten właśnie sposób można mieć szczeniaczki o ładnym odcieniu futerka, takim jak twoje lub twojego partnera. Wystarczy tylko spojrzeć na nie. Czyż nie są piękne? Dobra, ja się żegnam i idę gonić niedźwiedzia. Do widzenia.